Dzień dobry, panie Maćku. Przywitasz się z widzami?
Siemano, kolejny coś słuchajcie, kolejny odcinek.
Przepraszam, nic nie zrozumiałem. Niewyraźnie mówisz. Powiedz mi, co dzisiaj będziemy robić.
Dzisiaj może...
Ja najchętniej to bym coś wysadził. Mogę? Na przykład... Na przykład to drzewo ciekawe jakby wysadzić. Co?
A teraz to popsadzam tu. Ej, nie wysadzaj!
No weź takie fajne, wysadzimy takie ło, pyk! Zobaczmy, jak to zostanie wysadzone. Pstryk. Uciekam. Wow! Mega wybuch! Ja cię kręcę.
Czy to było bohatstwo?
Słucham? Panie Janku, zobaczysz.
Czy ty to...
No to jeszcze raz muszę, jak nie widziałeś. Halo. No to jeszcze raz. Ziup. I cyk. Chyba znowu będzie niezły wybuch.
Ja słyszałem drabinkę. A mam, mam, mam!
Odblokowałem.
<laughs>
No niemożliwe. Jak to możliwe, że to nie wybuchło? No to to...
No bo nie dołączyłeś.
Ale dokopałem się do jakiejś tajnej... Tajnej... Zobacz, co ja, co ja znalazłem. Jakieś itemki.
Cape!
Cave? Do jaskini. Zobacz. A, ty już tu jesteś, już pozbie...
Ej, będziemy mieli bardzo dużo drewna.
Tu jest ciemno. Tu jest ciemno.
A?
Pstryk, zapalimy światło.
Ja mam.
Może tu jakieś endermany są, co? Panie Macieju.
Johoho! Gruniacz wybuch.
A to kto to jest? Halo? To pan Creeper.
O ty, o ty. Czekaj. Jo, wybuchło!
A! Przepraszam.
To zrób to.
Pstryk.
Ej! Nie wiem, ej, jak zauważymy creepera, to od razu mam coś się boi.
Okej. No nie wiem, ale tu jest jakaś... O, o, tu piach nam spadł. Woda! Woda, uciekamy stąd, bo tu woda jest. Uciekamy.
Tutaj kolejna woda!
Uciekamy stąd.
Podpaliłam. Ej, jakie fajne tutaj można ląd zrobić.
Uciekamy. Gdzie?
O tutaj. O taki.
No dobra, podoba mi się ten ląd. Może z betonu, co? Dzisiaj nie idziemy do Netheru, bo ja nie lubię tam. Tam jest ciemno.
Ale w Netherze jest lepiej. Bo, bo w wioskach villagerów
Fajne, fajne miejsce, żeby zbudować sobie jakąś willę, prawda?
tak, tylko że tylko że wiesz dla, dlatego mnie nie wesoło, bo, bo na tym świecie nie ma wioski villagerów, a chciałbym mieć wioskę.
No. Wioskę miragerów chciałeś wziąć.
Ale tutaj nie ma.
No to wybierz inny świat. Nie ma tutaj wioski miragerów?
No.
No coś ty.
Jeden, dwa, trzy, cztery.
Szybkie budowanie w Minecraft.
Co ty tak szybko budujesz? Szybko budować, naprawdę tak szybko?
I już mamy.
Jest kowadło. Kowadło. Co ty budujesz?
Wiesz co? Nie wiem, jakiś domek.
Ja sprawdzę sobie. Ty, musimy dołączyć to.
No.
Musimy to dołączyć. Nie wiem, z tego dołączymy. Ja to takie schody zrobiłem.
Mhm. Poszukamy szyby.
Ale to takie do, do takie przejście zrobiłem. Zobacz. To takie przejście do góry, a to jest przejście do... Tylko że ktoś tutaj zepsuł!
No coś ty.
Ktoś zepsuł schody do Netheru.
Okej. Co jeszcze widzom chciałeś pokazać dzisiaj?
Nasz domek oczywiście.
Nasz domek? Ten, co wczoraj pokazywaliśmy?
Na podłodze tutaj. Na pod... Tutaj będzie roz...
Ja też uwielbiam schody. Wiesz co ci powiem? Chyba robi się ciemno.
No wiem. A ja w tajnej bazie mam łóżka. Łóżka mam w tajnej bazie. W tajnej bazie mam łóżka, tato.
Poważnie?
Tak. Tylko że jest trochę ciemno i trzeba lecieć długo na dół. Tylko że...
Wiesz co? Ja chyba... Ja chyba muszę szybko wybudować...
A ja mam kryształ endu.
Szybko muszę wybudować ściany, bo zaraz mi się tutaj zlecą... E, wiesz co?
Ale śpię!
Zachód, sło- zachód słońca. A ty już śpisz?
Tak.
Jak to? To ja też muszę. No tak czy nie?
Jeju, nie zdążę, zagapiłem się, a tu się zrobiło ciemno.
No jest prawie takie ciemne. A już...
Dobra, dobra, wiesz co, to ja, ja też y, idę spać, łóżko, tak? Co jest potrzebne do spania?
Ja mam! Ja mam tajnej bazie!
No to poproszę cię! Ale ja nie trafię teraz do twojej bazy, już się ciemno zrobiło. Mógłbyś... Mógłbyś mi jakoś zaświecić światełko czy coś?
A ja na tajnej bazie, wiesz? Ja tak bardzo cię nie rozumiem, jest noc. W ogóle Wither jest na tym świecie. I jeszcze bardziej jest noc, prawda?
Mhm.
Bo się zrobili ślady, chłopie. Chłop zapomniał o śladach. A tutaj był Wither?
Cześć.
Ej, to pamiętał tą dziurę! Tato, pamiętał tą dziurę!
Powiem ci, że się robi ciemno. Trzeba zapalić trochę światła.
Ja mam jedno światło takie. Nie, nie no, nie rób tego.
I...
Ja mam plan, ja mam plan, ja mam plan.
Dlaczego?
Najlepszy.
A jakie masz światło? O, jakie masz fajne światło. Co to za światło jest? To ja poproszę cały dach z tego, wiesz?
A przedstaj tutaj.
A to jasnogłaz. To jest jasnogłaz? Jeju, coś... Coś nowego, wiesz? Ja tego wcześniej nie widziałem.
To jest taka lampa. A sprawdzałem to, co się przejdę.
No dobra.
Tak. To też jest jako szkło, wiesz? To też jest jako szkło, wiesz? Ale tutaj bym zrobił szafę, co?
Mhm. No okej.
Tutaj. Nie, nie, nie. Takie, takie światła są najlepsze, wiesz dlaczego?
Mhm.
Bo te światła więcej świecą. I to są jako bloki. A, a te co masz, to są z Netheru.
Aha. Okej. To może z- pokażemy widzom, jak zrobić... Mm, jak zrobić portal, portal do Netheru, co?
Tajn! Albo The Endu. Bo one chyba wiedzą, jak zrobią, jak zrobić portal do Endu.
Do endu. Do endu to... Zapomniałem, zapomniałem zrobić drzwi.
Pokażę wam, jak to się robi. Po co jest krzesiwy? Krześ...
Krzesiwo, pokaż, gdzie jest.
Krzesiwo i obsydian.
Okej. No to zrób.
Tutaj, o, obsydian mamy.
Chyba deszcz pada.
Raz, dwa, trzy. Bo zależy, jak się, się uda. Mi się tak udaje. Trochę.
I mamy portal do Netheru!
Wow. A czemu zbiłeś? Halo?
No bo tam jest portal kolejny do Netheru.
Ale zrób go tutaj, może być tutaj.
Ale tam jest portal kolejny.
Ja rozumiem, że boisz się trochę, co? Tego Netheru.
Nie, ja się nie boję, tylko że na survivalu...
Ta, to dlaczego z... To dlaczego tak szybko zbiłeś e, portal, jak się nie boisz?
Nie, ja już tylko zbieram, żeby tutaj żaden pigment nie wrócił. Może bo jakiś pigment.
Mhm.
Ej, ty budujesz jeszcze wyżej? Ej, tutaj będą chyba siodła albo...
No wiesz co? Boję się, żeby mi moby tutaj nie weszły.
No pająki mogą chodzić. Pająki tylko. Ale moby? Myślę, że wyjdą. O tak. Wiesz jaki sposób? Bo zombiaki nie umią otwierać drzwi, a villagerowie umią.
W jaki? Aha, okej. A może pokażemy widzom, jak szybko drzewo
A ja ci, a ja widzom pokażę, jak zrobić.
posadzić, co?
A ja widzom pokażę, jak zrobić portal do endu.
No to pokaż, pokaż.
Portal.
No dobrze.
Tylko za pod...
To ja pokażę, jak zrobić drzewo, ok?
Dobra, a ja pokażę, jak zrobić portal do endu.
Zrobimy sobie tutaj mały ogródek. O. Mamy ogródek. Weźmiemy sobie jakąś sadzonkę brzozy.
Że sobie to...
Tak.
Crafting sobie postawię, bo nie... Bo...
I co potrzebne jest jeszcze oprócz... Yy, jeszcze potrzebne jest, oprócz sadzonki potrzebna jest mączka, tak?
Tak. Dwa. Tak, dobra.
Żeby nie czekać i żeby szybciutko yy, to...
Zrobić! Mamy!
Okej. To teraz
Mamy por...
stawiamy sobie sadzonkę i stawiamy sobie, i jest ogromne drzewo.
Musimy to gdzieś ukryć.
Okej.
A u mnie...
To dosadzimy ogródek. Coś moby nas dzisiaj nie atakują. Śpią. Pryk. Mamy ogródek. Dodamy sobie jakieś zwierza-, zwierzątka, co? Kurę. Dodamy sobie... Co to jest? Mm.
O, portal wygląda w taki sposób, że ma trzy kratki.
Owce. I świnkę.
Tylko że...
Okej. Ha!
To jest sens.
Patrz, co to za świnka fajna. I kura.
No.
I...
Owca, owca. To jest tak.
I mamy cały zagajnik. Jeszcze płotek.
Zrób płatek, żeby te owce... Ej, tu kopałem się wiesz gdzie? I kurczak jeden. Szkielet znaczy. Jest szkielet pod nami, wiesz.
Szkielet jest pod nami?
No, pod tym domem jest szkielet.
Nic nie mówiłeś.
I jest zombie, który tutaj pływa na łopacie.
Czyli skomplikowana sytuacja się robi, co?
Tak, trochę taka.
Myślisz, że damy radę, czy...
Ja myślę, że moby, mobów jest dużo, ale wyradze, ale zombie atakują tylko wyradzerowie i, i minecraftowe zwierzęta.
No mi przynajmniej teraz już moby nie mogą nic zrobić, bo ja już mam... A, jeszcze zapomniałem o wyjściu. No dobra. A, przydałaby się drabinka.
Mam portal do endu już. Portal.
Mhm.
Sobie zrobimy coś takiego. O.
Czy postawię na to drabinkę, Maciej?
To tutaj, tak. O tak.
Czy po tym się nie będzie trzymała drabinka? Zaraz zobaczymy. A, będzie się trzymała. Proszę bardzo. Panie Janku.
I mamy portal do endu.
Hello. Mamy portal do endu? O! Pali się w naszym domku.
Ostatnia.
To co? To może ja się tam przejdę. A co ty robisz, powiedz mi? <gasps> Ja cię kręcę! Gdzie ja trafiłem? To twoja baza?
Nie, to jest portal. Robimy. Tylko że podleć do góry, żebyś...
Co to jest?
To jest portal do endu, ale trochę coś nie działa.
Hmm. Dobra, postawiłem ci drabinkę, żebyś mógł tutaj wejść. O, jak naprzeciwko naszego domku. Haha. No to pokaż mi ten portal do endu.
Tylko że...
Parę minut wybudowaliśmy domek. No to jeszcze zrobimy sobie strawę. Posadzimy jakieś kwiatki może, co? I kwiatek.
Ja, Ej, ja wiem, co zrobimy. Ślady.
O, nie mam kwiatka żadnego.
Zrobimy ślady, dobra?
Mhm.
Wiesz po co?
Po co? Taki, taki i taki. Ech. I od razu przyjemniej jest. Od razu powiem ci, że jest przyjemniej. Czy już zbudowałeś ten portal?
To już nie działa.
Chyba owieczka coś chce, bo jej się nudzi, bo męczy. Nie działa portal?
Tak, por portal nie działa chyba. O, zobacz, czy portal działa.
I już idę zobaczyć.
No coś nie działa.
Hm. Nie wiem dlaczego, może tu...
Dobrze zrobię, to bez oko Endermana potrzeba, potrzebować trzeba.
Ja nie wiem, jak się buduje portal. To coś... Coś nie doczytałeś.
Ale dobrze chyba zrobiłem portal.
No, chyba tak. Coś czuję, że ja będę musiał też portal zbudować.
A spraw... A sp...
O, idzie dzień.
Jak zrobię na zewnątrz?
Co jest potrzebne, żeby zbudować portal?
No... Chyba zepsuję to, wiesz?
No dobrze, zepsuj.
To ta... Wiesz co to tutaj będzie? Zombiaki.
Mm.
Tutaj będzie taki...
Coś ty?
Do zobaczenia.
Ty, kogoś widziałem. O nie. O nie. O nie, są, są moby. Uciekamy.
Bo...
Hello, Grażynka. Dwa moby.
Szkielety to są.
To są szkielety?
Tak, to są mobami.
Ale one chyba mnie lubią, bo mi nic nie robią.
No wiesz dlaczego? Bo na survivalu biją.
Dlaczego? Jesteśmy na survivalu.
Nie na game mode. Jesteśmy na game modzie, a na survivalu biją.
Aha. No dobra. Cześć chłopaki. Proszę stąd odejść. Proszę nie denerwować nas. Zrozumiano? Okej. Coś odblokowałem. Czy to znowu mi się robi się ciemno, czy mi się zdaje?
Ale ten...
Weźmiemy sobie, może ten deszcz wyłączymy, bo nie mogę. Okej. Słuchaj, może połączymy te dwa domy z naszym głównym domem, co? Hej, halo, usiądź prosto.
Ale co?
O, teraz. Ha, widzę cię! No dobra, to spróbujemy połączyć domki. Weźmiemy jakąś ładną, o, dębową deskę. Co to jest za deska? Okej, może być.
Mob zginął.
I jedziemy. Uwaga. O, ty budujesz portal.
Tak. Tak teraz.
No też nie działa.
Też nie działa? No coś ewidentnie nie doczytałeś.
Chyba na dole trzeba. O tutaj.
Fajny portal.
No tak się właśnie tworzy.
Mhm. No i nasz nowy domek. Taka trochę buzia wyszła. Podoba mi się. No to chyba kończymy, co? Na dzisiaj. Halo? Nic nie mówisz do naszych widzów.
Dobra.
Coś przygotowałeś, jakieś atrakcje?
Okej, dobra, zapomniałem trochę.
Halo? Co to jest?
No co to jest tutaj?
Co to jest?
Samolot.
Pokaż. Musisz ładnie pokazać.
Samolot, samolot, samolot.
A co to? A to drugie, co to jest?
A kartę może na maczko.
Nikt nie zobaczył. Proszę, o tak trzeba pokazać ładnie.
Na maczko.
A, bardzo słabe mamy. O, jest. Teraz. Co to są za karty?
I tworzy się portal do endu.
Co to są za karty, halo?
Ej, dlaczego się nie...
Mm, Maciek jest dzisiaj zmęczony, co?
Nie, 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 po prostu.
No przecież słyszę, że jesteś zmęczony.
No bo odwracamy kamerkę na lewo, to jest tata.
Nie, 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 nie.
Ale tak na zmian.
No, dawaj. Chciałeś siąść. Nie wolno ruszać kamerki, bo ona stoi w jednym miejscu. Chyba że chcesz ją już wyłączyć, co? Chcesz ją wyłączyć? No to już gasimy, co? Dzisiaj jakoś taki będzie odcinek strasznie nudny, bo nic ci się nie udało zbudować.
Nie.
Hm?
Co ty budowałeś portal do endu?
Pokaż. No coś ci nie wyszło, coś nie...
A ja wiem.
Ewidentnie coś nie doczytałeś.
Bo tutaj dwa.
No bo na przykład z bedrocka, nie bedrocka, z czego się buduje ten yy, obsydian, tak?
Ale potrzebuję oko Endermana.
A ja nie mam, no to wpisz oko Endermana.
Kto?
Obsydian i krzesiwo potrzebne.
Nie po... Coś ci powiem, coś ci powiem.
No, powiedz mi.
Myślałem, bo potrzebuję. Powiedz mi, jak się pisze oko Endermana.
No.
Albo Ender.
O, K, O.
Ale Ender.
A można taki płaski portal? Czy to musi być taki
Ale Ender! Jak się pisze Ender?
N, D, E, R.
E N D N.
<gasps> Udało mi się!
Jo, jak poleciało. A też wszedł.
Dziwne odgłosy słyszę. Cześć.
Wow, Fedek. Jest gast! To jest gasta.
Co to jest?
Gasta.
To był gast?
Pokonałem gasta. A to jest Enderman.
A ty znowu tutaj, skąd ty się tu wziąłeś?
Wyszłem z Enderu. A to jest en, Enderkro, Enderkrowa, który tańczy z smrodzi. Zalawa tutaj wyla na Ender. Tato, ja wiem, co zrobimy chyba.
A jak na gasta możemy zapolować?
Jest gast, gast, gast. Jest gast!
No widziałem. Widziałem go.
Jak to głośno tych. Ja.
Zrobimy taką latarnię.
To się rzuca na złoto.
A tutaj chyba lawa płynie, co? O! Widzę znowu z tymi fioletowymi oczami. Endermany. Dobrze, że jesteśmy na game modzie, to nas nie ruszają. Co robisz?
Bardzo do medo! Au.
Portal. Zbudowałeś portal?
Nie. I zeszłem.
Ale to nie jest nasz. Jak my teraz zorientujemy się, który to jest nasz? Chyba ten. Zaraz zobaczę. A, dokładnie.
Ale ja posłem coś indziej.
I znowu deszcz pada. Dzisiaj jest bardzo piękna pogoda.
No nie wiem.
A ja nie wiem, gdzie ty jesteś. Tepnąć się do ciebie?
Tak.
Okej. Okay. O, wpadłem do wody.
A wiesz, gdzie ja jestem? O, tutaj.
Co ty, zbudowałeś portal na środku wody?
A można tak się tepnąć.
Czekaj.
Enderman. I się tepnął. I przestało deszcz padać.
Tak.
Okej. Nie, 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 nie! Ma, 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 ma. O, tepnąłem się tutaj.
Uciekam. Ale to nie jest tak, bo ja nie trafię teraz do...
A musisz się tepnąć do mnie.
Okej.
Już jestem. Nie lubię tego świata. I do naszej bazy.
A ja idę.
Okej. I kończymy na dzisiaj. Proszę usiąść ładnie.
No i kończymy na dzisiaj. Będziemy się rozbudować się.
Rozbudowywać się, tak będziemy.
Rozbudowywać się.
I co jeszcze?
Z każdym.
A gdzie, jak tu już się ciemno robi? Zachód słońca, czas iść spać, halo.
I mam kolejną wyspę, która jest tutaj. A ja gdzieś pisałem teraz.
No dobrze, pomachaj już widzom, bo kończymy.
Ow. Pa, pa!